Może wierzycie? Może nie? Ale dzień dobry. Tak, to ja. Nie wiem, co mi się stało, że nagle mi się chciało coś nagrać. Ale o, cześć. O jejku, jakie pieski. Ale tak. <ścoughs> Wróciłam. Nie wiem na ile. Nie wiem, czy to będzie pierwszy i ostatni odcinek w ciągu roku. Czy może coś więcej nagram. Ale od razu pragnę powiedzieć, że są święta. Jest Wielkans, także. Ojejku, to jest wszystko. No, nie mogę Was wszystkich przyjąć, przepraszam. Ale od razu mówię, że jeśli słyszycie coś w tle, to Was bardzo przepraszam. Ale są święta, i no wiadomo. Mm, co? No, goście są, tak. <laughs> Ale jest już wieczór, więc sobie coś nagam. Ogólnie życzę Wam wesołych świąt. Wiem, że na pewno oglądacie to po świętach, bo jest Wielkanoc, nagrywam to wieczorem. Także tak. Ale nie wiem, coś sobie dziś porobimy. Może złapimy tego konia. A chyba już takiego mam. Hmm. Ale możemy go sobie złapać, czemu nie? No to. Nie wiem, co mam w ogóle powiedzieć. <grytanie> dawno mnie tu nie było, dawno nie nagrywałam. Ja jestem ogólnie pod wrażeniem, że Wy dalej oglądacie te filmy. O jejku, chyba ten. po mikrofonie smyram, ale to nieważne. Że wy dalej oglądacie te filmy. Ja cały czas dostaję jakieś nowe wiadomości, komentarze. Cały czas ktoś ogląda to po prostu. I mój jeden odcinek ma 40 tysięcy wyświetleń. Chyba ponad nawet, co jest dla mnie tak nierealne, że po prostu nagrywam sobie jakąś gierkę, a potem <laughs> jakiś losowy odcinek, nawet nie najlepszy, ma tyle wyświetleń. Ogólnie, niedawno nie byłam w tej grze, więc nie wiem, co tu się dzieje. Nie wiem, co w ogóle tu robić. Ale mam jakieś zadanie widziałam, więc może spróbuję je dzisiaj zrobić. A sobie jakiegoś konika wzięła latającego. Jezus. Cedra. Cedra to jest imię konia z mojej stajni, więc <laughs> ciekawie się tu bawiłam. Ogólnie yy, miał być vlog ze stajni. Ale tak szczerze. Nie mam pojęcia. Aha. Chwila. Nie mam pojęcia, co ja bym miała wam nagrywać. Dobra, jestem, ale nieważne. No i nie mam pojęcia, co ja bym mogła wam nagrywać, bo jednak jestem w stajni, w której nie mam możliwości jazd i tak naprawdę nie mam również możliwości pracy z końmi na razie, ponieważ obydwie klaczki, z którymi mogłam pracować, mają już rybaczki. Właśnie dzisiaj się urodził rybaczek od innej klaczy. Z którą pracowałam W zeszłe wakacje I ja naprawdę bym coś dla was nagrała Ale no to było tak, że ja jeździłam Z koleżanką No i też tak chciałam wykorzystywać ten czas jak najbardziej No bo jednak Był to czas W którym ja Jechałam do stajni Ogarniałam to co miałam, brałam klaczkę na ląże Bo robiłam mięśnie jej plecków I wtedy O matko święta Amen. <noise> Dobra, kontynuując, wtedy po prostu, mm. o, aha, brałam ją na lążę, no i tam po 30-40 minut około, może nawet więcej, ja ją odstawiałam na padok, bo ona na wolnym tym była, Cały, całą dobę w sensie, i wtedy ją odstawiałam, szłam zamknąć, ale jajca. Trzeba zamknąć konie, nakarmić I jechałam od razu do domu, bo ja jeździłam rowerem No i tak jak miałam chęć do nagrywania Tak po prostu No też nie zawsze mi się chciało No bo to jednak jeździłam tym rowerem I musiałam też Szybko wracać, bo się ciemno robiło No i też miałam tak cały Cały dzień jakby Zaplanowany, że tak powiem Więc no też nie mam pojęcia Co ja mam dla was nagrywać, no bo Jednak to jak czyszczę Konia pierwszego, spoko, ale drugiego, trzeciego, czwartego, tak jak ja to zawsze robię, no to myślę, że to też jest monotonne i nudne, tak? Więc no nie wiem, czy byście chcieli to po prostu oglądać. No i mówię, jak słyszycie jakieś dźwięki w tle, no to naprawdę to jest yy, moja rodzinka. <laughs> no, ale mniejsza. Opowiadajcie lepiej, co u Was. No, ja aktualnie tak sobie przeglądam i ja zaczęłam nagrywać chyba w piątej, szóstej klasie, albo w siódmej, już sama nie pamiętam, a teraz jestem w trzeciej technikum. Za miesiąc piszę egzaminy zawodowe. I po prostu, ja nie wiem, co się dzieje. To jest tak abstrakcyjne dla mnie, że nie mam pojęcia, co ja mam ze sobą zrobić. <grym> Bo jednak, niedawno byłam w pierwszej klasie, dopiero zaczęłam chodzić do tej klasy, a teraz jestem już w trzeciej. I szczerze, nie wiem, kiedy to minęło. Jestem w trzeciej klasie ekonomisty. I no, jak mówiłam, no piszę ten egzamin za chwilę. Nie wiem, czy go zdam. <grym> pisałam dwa próbne. Um, tak, to, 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 to są goście w moim domu. <grym> ale pisałam dwa próbne, z czego zdałam jeden. I to chyba trzema punktami tylko. Oczywiście teoria bo praktyka. Praktyka jest naprawdę spoko. No ale wiem, że mam też młodszą widownię, że tak powiem. To... No. Nie bójcie się szkoły średniej tyle powiem. Też próbuję nie powiedzieć czegoś głupiego, bo wiem, że moi znajomi dobrali się do tego konta, Więc yy, wiem, że to ogląda mój kochany kolega. I wiem, że wiem, że to właśnie ogląda, dlatego się staram nie powiedzieć czegoś głupiego, czego będę żałowała przez kolejne dwa miesiące. <laughs> Więc mam nadzieję, że nie będą tego. Mm. Co to są za komunikaty? Nie będę tego oglądać, bo chyba bym się zapadła pod ziemię. No i to ogólnie będzie taki odcinek pogadankowy. Bo dawno mnie to nie było i chciałabym porozmawiać o różnych rzeczach. No na przykład o tym, o tym jak... jak ledwo zdaję egzaminy zawodowe. Ale to, to tak... To tak między nami, nie? Ale nie, naprawdę, jest, jestem już w trzeciej klasie. A jeszcze najgorsze jest to... Aha, gra mi się zacięła. Że ja za rok mam osiemnastkę. Ja nie wiem naprawdę, kiedy to minęło I ja w grudniu będę robiła prawo jazdy W marcu mam 18 lat, to jest, to jest dla mnie... chore, ja dopiero miałam te 13 lat, ja dopiero Ja dopiero, nie wiem, byłam w ósmej klasie, nie wiedziałam, gdzie ja mam iść do szkoły, a teraz już będę miała 18 i... I zaraz, zaraz będzie praca, będzie wszystko <noise> Także... No... Jest ciężko <noise> Ale no jakoś, jakoś to tak idzie też właśnie nie nagrywam, bo po prostu nie mam Weny na to. Ale spróbuję. Może będzie mi SSO działało na telefonie, więc może coś sobie nagram. Ale wątpię, bo strasznie mi zacinało. Bo ja mam już dość stary telefon i nie wszystkie gry dobrze mi działają. I to jest właśnie największy chyba problem. Dobra, czego ja to jeszcze. Ja wszystko potrzebuję. Nie da się tego jakoś. Nie da się tego jakoś. Ojejku, ja odkrywam jakieś nowe opcje, Jejku, ja w tą grę ale mi się zacina ta gra. Czy ona tak ma po prostu. Nie wiem, ja w tą grę nie grałam bardzo dawno. I to jest właśnie to. I ja tak patrzę, że naprawdę coraz więcej ludzi nagrywa to. I jestem pod wrażeniem, bo ja pamiętam, że jak ja zaczynałam nagrywać te. No kurde, nie wiem, 6 lat temu może nawet. To naprawdę mało kto to nagrywał. I większość było właśnie takich zagranicznych, i myślę, że to też się przyczyniło do tego, że po prostu dużo osób mnie oglądało w tamtym momencie. No i ogólnie tego tak bardzo dziękuję, że jest wam tyle, bo ja jestem pod wrażeniem, że naprawdę mam takie zasięgi, mimo tego, że nie nagrywam regularnie, co jest dla mnie bardzo pocieszające, nie powiem. <laughs> Ale myślę, że kopanie tych rzeczy będzie całkiem nudne, więc może porobimy sobie coś innego. Nie, spróbuję tu popatrzeć. Ja jestem w ogóle w klubie, który stworzyła jedna z Was. Nie pamiętam już kto. Aha, i co do tego, no to naprawdę, jeśli byście chcieli popisać coś, się popytać o coś, cokolwiek, to zawsze w opisie macie mojego Instagrama. Macie jeszcze chyba mojego TikToka. I ja zawsze staram się odpisać tak szybko, jak to zobaczę. No, ale też nie zawsze wchodzę na te Instagramy, czy co podaję, albo na TikToka, bo mam różne konta. Mam takie konta bardziej dla znajomych i takie właśnie, no takie nie dla znajomych. <grym> Także, jeśli byście chcieli popisać, albo pogadać o czymś, no popisać w sensie, no to zapraszam bardzo serdecznie. Zawsze mam gdzieś tam link, czy, jak, czy jakąś nazwę. No, i na TikToku widzę, że też czasem się zbieracie. Także fajnie, dziękuję. Ostatnio wrzuciłam TikToka z moim nowym pieskiem na przykład, więc możecie y, wejść i obczaić. Spróbuję dać link, ale jak nie wyjdzie link, to nie wiem, dam nazwę. I tak patrzę, że już nagrywam 10 minut, a <laughs> tak dłużej niż 15 to bym nie chciała. A nic tu ciekawego nie zrobiłam. Ja nie wiem, co ja mam w tej grze robić, naprawdę. Ja bym chciała już mieć 31 lewe, żeby robić te yy, wyścigi. No ale... no nie mam. <ścoughs> no, ale jeszcze spróbuję. Może byśmy zrobili. Ujeżdżenie. Właśnie to jest od 31, tak? Tak. No, kiedyś było od 30, ale nie jestem pewna. A to. Wiecie co? Zrobimy sobie to. Zrobimy sobie to, żeby nie było tak nudno. Także ja przygotuję konia i zaraz do was wracam. Dobra, ogarnęłam konia. I tak ogólnie to możecie mi powiedzieć, co dostaliście na święta na przykład. Bo u mnie jest tradycja, że dostajemy po prostu słodyczki i coś drobnego, więc <laughs> możecie się pochwalić, jaka jest wasza. No ale dobra, skoro tu są złote, to spróbujemy tu zrobić złoto. Okej, okay, ja już nie pamiętam, jak to się w ogóle robiło, nie... Kus i. Aha, dobra, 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 już ogarniam. Ogólnie jestem bardzo zdenerwowana tym, że... o jejku, kiedyś to było łatwiej do zrobienia, że Alicja nie wraca. Alicja online. To jest tak dla mnie po prostu <głos》> ciosem w samo serce, bo to jest moja jedyna gra, w którą mogłam grać godzinami i ja się nigdy w niej nie nudziłam. I tak z dnia na dzień zniknęło. I nie ma już jej chyba rok prawie. To jest bardzo przykre dla mnie. Myślę, że dla wielu z Was też. Ale tak, takie tematy to dosłownie znikąd. Próbuję się jakkolwiek skupić na tym, żeby robić to, co mam. Ojejku, jejku, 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 jejku. Zaraz zobaczymy, jakie nowe zwierzaczki są, bo jestem ciekawa. Jakie nowe konie w ogóle, czy jakieś nowe konie są. To jest najlepsze. Aha, jeśli, jeśli chcielibyście jakieś vlogi ze Stajni, to śmiało piszcie, to ja spróbuję coś nagrać, może się uda, ale nie jestem tego pewna, bo to też jest ciężki temat właśnie. Dobra, udało się. Będą trzy gwiazdki? Kurczę. No nie, no jak nie ma? Teraz mi się smutno zrobiło. Dobra, e, nie, tu chciałam. Tutaj poproszę adoptować zwierzętka. Hiku, Zwie y przepraszam, zwierzęta. Moje zwierzęta. Dobra, nie, nie popatrzę, tak, ale konie. Konie są jakieś nowe? Hiku, ale. Co to jest? <grym> Słuchajcie, szukam wiadomości. I. Dziękuję za tą wiadomość. Zapłacę y y reply. <grym> Ej, nie mogę. A tutaj, dobra. P Proszę. <laughs> Liter to short, tu, tu tutaj. Rachunek. O. Nie wiem, kiedy to napisałaś, także odpisuję ci teraz, przepraszam. <laughs> I nie ma tu daty. Nie ma daty. No szkoda, bo no. <laughs> Wiadomo. I co ja bym mogła tu jeszcze zrobić? Konie, jakie są. Ja pamiętam, jak ja polowałam na te różne konie, a teraz mam prawie wszystkie i naprawdę nie mam co robić w tej grze. Także... Tak. Myślę, że zaraz będziemy się żegnać, bo to był bardzo krótki odcinek. Ale może jeszcze coś nagram. Nie obiecuję, ale może. <ścoughs> y ogólnie widziałam, że coraz więcej ludzi nagrywa realistyczne Horse Riding Tales, co jest bardzo dla mnie ciekawe, bo... Jak ja to nagrałam, to nie widziałam, żeby ktokolwiek to nagrywał. A ja to nagrałam dobre kilka lat temu. No i tak w sumie fajnie, nie? Ale nie wiem, kim się inspirowali, bo ja w sumie nie widziałam u nikogo innego. I ogólnie chyba mam katar, więc tak, dlatego tak dyszę. Tak, ale ten konik jest ładny. Dobra, nieważne. Raczej będę się już żegnać, bo nie mam nic tu więcej do robienia, a też nie chcę przeciągać. A to się tu wyłączyć. Nie da się wyłączyć. Dobrze, to zrobimy tak, że zrobię... O, zdjęcie. Dziękuję bardzo. O nie, co to się połączało? Także myślę, że będziemy się powoli żegnać. Jeśli chcielibyście jakieś odcinki, to piszcie jakie, bo ja nie mam totalnie pomysłów. Więc dziękuję wam wszystkim za, za wszystko i szczególnie za oglądanie mnie. No i... Do następnego. Mam nadzieję, że nie za rok. Papa. <laughs> pa.